Tu jest wejście do dyrektora. Powiedziałem mu już, że będzie miał gości, więc powodzenia wam życzę.
Dziękujemy.
O, witam was.
Dzień dobry, dyrektorze. Mamy pytanie.
Słucham was, drogie dziewczęta.
Czy jest możliwość, aby dziewczyny mogły grać w Quidditcha?
Chyba znacie historię.
Tak, ale dyrektorze, to działo się długi czas temu. Więc skąd pan wie, że teraz będzie tak samo?
O, dobra, zróbmy tak. Macie czas do końca roku. Jak uda wam się zebrać chociaż od połowy szkoły podpisy różdżką, że chcą, aby dziewczyny znowu grały w Quidditcha, to wtedy przez przerwę przemyślę to i dam wam znać. Zgoda?
Jak dla mnie, fajnie.
No, podzielimy się i jakoś to się uda.
Dobry pomysł.
Dziękujemy, dyrektorze, już nie przeszkadzamy, uciekamy.
Dobrze, ale Garer, możesz zostać?
Yy, dobrze? Tak, dyrektorze?
Widziałaś w tym lecie coś, co profesor Severus nie widział.
Profesor Severus?
Nauczyciel obrony przed czarną magią. Wiem, nauka nazwisk nauczycieli jest ciężka, ale chociaż go zapamiętaj.
Dobrze.
A, a więc tak, jesteś wyjątkowa, bo Severus nie widział ani nie czuł tego aż tak mocno jak ty, bo często chodził w tamto miejsce i nic nie znalazł. Dlatego musisz częściej chodzić do lasu, aby znaleźć kolejne poszlaki.
Rozumiem.
Garer, Garer, mam małe przeczucie, że jesteś powiązana z tym. Nie wiem jeszcze jak, ale jakoś na pewno. A teraz zmykaj mi na lekcję.
Dobrze.
Co ty tam tak długo robiłaś?
Masz problemy?
My ci możemy pomóc, jeśli potrzebujesz pomocy.
Spokojnie, chłopaki, wszystko gra.
To czemu wyszłaś dużo później niż Megan?
A dyrektor chciał się mnie dopytać jednej rzeczy.
Jak to możliwe?
Stella, powiedz nam, ile ty wiesz o Hogwarcie i o nauczycielach?
No, mało, tata bardziej się mną zajmował niż opowiadał o Hogwarcie.
To już wiemy, dlaczego taka jest.
Dobra, to może powiedz, Stella, czy udało się?
No musimy zebrać podpisy różdżką do końca roku nauki. I wtedy będą dopiero myśleć przez przerwę, czy dziewczyny wrócą do Quidditcha, czy nie.
Możemy jakoś pomóc?
Raczej tak.
No to pomożemy.
Zapraszamy! Chcecie, żeby dziewczyny znowu grały w Quidditcha? Wystarczy się podpisać. Zapraszamy!
Zapraszam! Dziewczyny znowu będą grać w Quidditcha. Wystarczy dać podpis.
O, dziewczyny i Quidditch.
Proszę, mój podpis. O, dziewczyny wrócą. Fajnie.
Ktoś się odważył.
O, dziewczyny znowu
Proszę, mój podpis.
Ja jestem chętny. Proszę, mój podpis.
Ja popieram.
W końcu ktoś się odważył.
Ja podpiszę.
Ja jestem chętny.
Proszę, mój podpis.
Ja chętna.
Ja jestem chętny.
No w końcu.
Ja podpiszę.
Zapomnijcie, różdżką się Ja podpiszę.
O, dziewczyny wrócą, fajnie. W końcu ktoś się odważył.
Ja podpiszę.
O, dziewczyny, i w końcu ktoś się odważył.
Ja podpiszę.
W końcu ktoś się odważył.
Ja podpiszę. Ja podpiszę.
O, dziewczyny wrócą.
Ciekawe. Ja jestem chętny.
ktoś się odważył.
Proszę, mój podpis.
Nie pchajcie się,
Ja jestem
Ja jestem chętny.
miejsce dla każdego. O, dziewczyny wrócą, fajnie.
Proszę.
O, dziewczyny i Quidditch. Ja podpiszę.
O, wrócą.
Dziewczyny wrócą, fajnie.
Ja
W końcu ktoś się odważył.
Będziemy zbierać do Spokojnie.
Proszę, mój podpis.
Każdemu się
Ja jestem chętny.
Proszę, mój podpis.
Dziewczyny i Quidditch.
Proszę, mój podpis.
Ja jestem chętny.
Ciekawe.
O, dziewczyny i Quidditch.
O, dziewczyny wrócą.
W końcu
O, dziewczyny i Quidditch.